Zapraszamy do oglądania odcinka specjalnego Faktów Czwórki.
Dzisiejszy program poprowadzi Milenka
i Michał.
Ten odcinek został przygotowany dla
uczniów klas ósmych.
Na pewno nie pamiętacie już, jak to było w pierwszej klasie.
Na szczęście nasza szkolna telewizja wszystko rejestruje.
Zobaczcie sami.
Witaj, witaj, nasza szkoło, jak tu gwarno i wesoło. Wszyscy wzajem się witamy, pani uśmiech posyłamy. Po wakacjach wypoczęci, do nauki pełni chęci, lecz przygody jeszcze w głowie, każdy chętnie swą opowie.
Dostał Jacek elementarz, ależ mina uśmiechnięta. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Idzie właśnie środkiem ścieżki, dumny z pierwszej swej książeczki. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Spojrzał w górę gwiazdka oczy, jakby pytał, dokąd kroczy. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Ja do szkoły też pytanie, jestem uczniem, miły panie. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma.
Jestem Natalka i chodzę do pierwszej klasy C.
Mam na imię Ania i chodzę do pierwszej klasy C.
Mam na imię Zuzanna Kulig i chodzę do klasy pierwszej B.
Nazywam się Joanna Kiryluk i chodzę do pierwszej B.
Obejrzyjcie krótką relację z najważniejszych wydarzeń z pierwszego etapu waszej nauki.
Chyba zgodzicie się z tym, że szkoła to nie tylko lekcje.
Jesteście rocznikiem, którego pobyt w naszej szkole trwał aż do ósmej klasy.
W związku z tym ciekawych wydarzeń jest naprawdę sporo.
Dziś król Stanisław August będzie składał przysięgę.
Mamusiu, a co to jest przysięga?
Przysięga to taka obietnica, której trzeba dotrzymać.
Zapytaliśmy waszych młodszych kolegów, kogo znają i kogo chcieliby pozdrowić.
Posłuchajcie tych wypowiedzi.
Pozdrawiam moją siostrę, która chodzi do ósmej klasy i ma na imię Asia.
Pozdrawiam mojego brata Michała.
W tym roku mojej siostry koleżanka kończy ósmą klasę, Emilka.
Mój brat Michał kończy w tym roku ósmą klasę.
Ja znam Wiktorię z ósmej klasy.
A ja znam Krystiana Dębka z ósmej A.
Pozdrawiam Arka z ósmej klasy.
Pozdrawiam Patryka z ósmej A.
Pozdrawiam Zuzię z ósmej B.
Pozdrawiam koleżanki z ósmej B, Emilkę i Wiktorię.
Najfajniejszą osobą z ósmych klas jest Asia, nasza przewodnicząca.
Cześć ósmoklasiści! Kończycie już naukę w naszej szkole i przyjmujemy po Was klucz. Życzymy Wam powodzenia i sukcesów.
Jedna z uczennic przygotowała ciekawą prezentację.
Zrelacjonowała najważniejsze momenty ze swojego pobytu w szkole.
1 września 2011 roku staliśmy się klasą pierwszą B. Początki były trudne, ale jakoś sobie poradziliśmy. W naszej szkole od zawsze były bale karnawałowe, na których nie mogło nas zabraknąć. W trzeciej klasie, kończąc pierwszy etap edukacji, wybraliśmy się na Zieloną Szkołę do Chłapowa. Bardzo miło to wspominamy. Czwarta klasa była wyzwaniem. Nowi nauczyciele i nowe przedmioty. Zwiedziliśmy kopalnię soli w Wieliczce. W piątej klasie można było nas zobaczyć w stolicy, a w szóstej kolejna zielona szkoła, tym razem w Poddąbiu. Zakończenie roku było inne niż zawsze. Dowiedzieliśmy się, że zostajemy w szkole na siódmą i ósmą klasę. Wybraliśmy się kolejno do Wrocławia i Zakopanego. Niedawno mieliśmy komers, na którym świetnie się bawiliśmy. Tak kończy się nasza przygoda w tej szkole.
Niektórzy spośród Was odważyli się podzielić swoimi wspomnieniami przed kamerą.
Brawa dla odważnych!
W szkole było nawet spoko.
Cieszę się, że chodziłam do tej szkoły.
Poznałam tutaj wiele sympatycznych osób.
Szkoda, że musimy się pożegnać z tą szkołą. Było tu bardzo fajnie.
Fakty Czwórki przygotowały miłą niespodziankę.
Dotyczy ona najbardziej zaangażowanych w jej działalność uczniów.
Na imię mam Zuzia. A nazwisko też?
Nasza klasa 6C w ramach projektu edukacyjnego rozpoczęła przygotowania. Sandra!
Ja znam z szóstej klasy Emilię Polak i chodziłem z nią do klasy.
Do przedszkola.
Zarejestrowaliśmy naszą kamerą te ważne chwile.
Odwiedziliśmy również uczniów klasy
Co?
264.
Czwartek.
Czwartek.
Tak, czwartek.
Tak. No dzisiaj jest
Sparaliżowaną dziewczynką.
No.
Dostanę puchar!
Na zajęciach języka polskiego
Przygotowywaliśmy różne... Cześć kamero!
Komers to świetna okazja do wspólnej zabawy.
Przeżyjcie to jeszcze raz!
Kącik młodzieży. Kącik wzajemnej adoracji.
Kiedy zaczniecie tańczyć?
My się dopiero rozgrzewamy.
Tak.
Czekamy na odpowiednią piosenkę.
Dokładnie.
I tym razem taka rozgrzewkę.
Hej, jesteśmy na komersie, jest to nasza taka ostatnia zabawa. Mam świetnego tancerza obok siebie. No i świetnie się bawimy.
Dzisiaj się świetnie bawię i myślę, że zapowiada się fajna zabawa.
Świetnie się tańczyło z moją fajną koleżanką, ale teraz niestety poszła. Super zabawa, super atmosfera, super się bawimy, nawet dobre jedzenie, więc jeszcze jest jasno, ale do 22 jeszcze dużo zostało. Dziękujemy.
Nasza szkolna telewizja żegna się z Wami.
Mamy nadzieję, że jednak będziecie nas wciąż oglądać.
Odcinek specjalny Faktów Czwórki prowadzili Milenka Do zobaczenia!
i Michał.